Hej, tu Maziak 185 i przychodzę do Was dzisiaj z Daily Vlogiem. A więc jak na razie widzicie, to dopiero wstałam, oglądam Dzień, który zmienił Twoje życie. W drugim pokoju siedzi mój brat, który też ogląda bajki, bo muszę na razie z nim posiedzieć, potem będę szła się myć, szła spróbować zdać próbny test na prawo jazdy i potem z bratem na sanki i w międzyczasie prawdopodobnie jeszcze coś do sklepu kupić albo coś, więc mam nadzieję, że będzie ciekawie i Wam się spodoba.
Can't live a day without you, baby. Oh no. If you're not here, I don't know
Co robisz?
Ja patrzę do telewizora i śpiewam lizaka.
Jesz lizaka?
Tak.
Dobry?
Tak. Ale truskawkowy.
To chyba dobrze. A jak się ten misiek zwie?
Tak?
Jak się on zwie?
Miś.
Nie.
Miś Puchatek.
<laughs> No.
Tak? Ja robię tunel.
Tunel?
Tak. Ciao, Paulinko.
what I'm living for. You stared right in my eyes and said it. Go slow. 'Cause you've been hurt real bad, not once but twice before.
Co ty pokazujesz?
Witaj, Makiem.
A gdzie będziemy zaraz szli?
Tasianki.
Cieszysz się?
I moja.
Jest 12:21, a ja właśnie sobie będę robić śniadanie i prawdopodobnie zupkę chińską, albo czekajcie, zobaczymy, czy tam coś jest. Nie, chyba zupkę chińską sobie zrobię na śniadanie o 12:21. Tak, wiem, jeszcze się nie wykąpałam, ale muszę tu z jakąś pierdołą jeszcze siedzieć i się bawić. A więc tak, idę sobie zrobić śniadanko, nie Kevin?
Nie.
Tak.
Nie.
A ty się pobaw, a ja zrobię sobie śniadanie. Widzicie, już umyłam i wysuszyłam włosy. I teraz siedzę z Idzią, on się tu bawi autkami. I siedzimy i chyba będziemy się ubierać, nie Kevin? I szli nas... Gdzie szli? Na co?
Na rowerek.
Na sanki.
Nie będziemy iść na sanki, no na rowerek Pola powiedziała.
No już gotowi jesteśmy, co?
No.
I gdzie będziemy szli?
Na sanki pobawić się i potem do domu. Mama coś nam obiad robi. My będziemy jeść, a potem zaś będziemy iść na sanki z mamą.
No tak. Okej, to my się ubieramy. Jak widzicie, pomalowałam tylko oczy, bo idę z młodym na sanki i się ubieramy.
Okej.
Kevin już gotowy. Kurtkę w ręku ma.
<laughs>
Gdzie idziemy?
Na sanki. Pobawić się na śniegu. Będziemy górki jechać.
Jej, właśnie się ubieramy. Ja już biorę swoją czapkę, rękawiczki i idziemy na sanki. Idziemy na sanki.
Ale fajnie.
Cieszysz się?
Tak, ale to bardzo.
Okej, to idziemy.
A daj mi rękę, Paula.
Już. Już.
I don't wanna fight. You wanna say you trust me now, but then you go and change your mind.
I co będziesz robił?
Który się jechał.
To czekaj.
Do it every time. And just because he hurt you bad, that's in the past. I just wanna love you right. Then she said, don't let go, 'cause I've been hurt before. Said I've been hurt before. Yes, I've been hurt before. So I said, oh no, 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 I won't let you go. No, I won't let you go. No, I can't let you go. I can't.
Taka zima u nas zawitała. Nie, Kevin? Zobacz, jaka zima. Tam śnieg, tu śnieg. Ładnie to wygląda tutaj.
Ruszamy w drogę!
Jej! Ale szybko, co?
Tak.
O nie! Rzeka! Kevin stoi tam całkiem na dole. I teraz będę do niego jechać. Widzicie? Jadę do Kevina! Jadę do Kevina. Fajnie?
A tam?
Sam jechałeś, co? Robi swojego pierwszego bałwana w życiu!
Tak.
Robi środkową część. Ale dobrze ci idzie.
Pokaż, pokaż bałwana, jakiego zrobiliśmy.
Wow.
Co cię boli?
Mogę tam ten duży palec.
Już patrzymy. Chodź, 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 pokażemy naszego bałwana. Podobało?
Fajnie, ale mówię ci, nie można pochód.
Ale chodź, mów wyraźnie.
Ja się wystraszyłem.
Czego się wystraszyłeś?
No ja sobie szybko pochło tak.
A podobało ci się?
No.
Tak? No to piąteczka. Ja i Kevin, nie Kevin?
Tak?
Ja i Kevin idziemy z mamą na pizzę. Kevinek, gdzie idziemy?
Ale tutaj jest kupa.
Kupa, fuj.
<laughs>
Fuj, a więc idziemy na pizzę. Wróciliśmy z Kevinkiem z sanków, byliśmy jeszcze z mamą na pizzy i jednak ja sobie wziąłem kebaba, a mój brat pizzę. I teraz jestem w domu, pomogłam trochę, włączę laptopa i poglądam jakieś filmiki na YouTube, a więc jakby co, będę was update'ować. Chciałam dać mały update, a więc jak wam mówiłam, włączam sobie laptopa i oglądam filmiki na YouTube i chcę wam powiedzieć o jednym kanale. Jeżeli jesteście tolerancyjni i lubicie oglądać daily vlogi na YouTube, to ja właśnie oglądam teraz od jakiegoś 3 miesięcy, nadrabiam życie sprzed 2 lat dwóch homoseksualistów z Ameryki. Will i RJ mają w tym roku skończyli po 25 lat, są ze sobą od 5 lat i nagrywają od 3 lat właśnie vlogi na YouTube codziennie z ich życia, pokazują wszystko, nic nie ukrywają, pokazują swoją miłość i w ogóle. I dzięki właśnie ich kanałowi zrozumiałam tak naprawdę, że każdy ma prawo do miłości, bez względu na wzrost, wiek, wygląd i swoją orientację. Po prostu jeżeli ktoś się z tym urodził, to po prostu nie ma innego wyjścia i muszą jakoś po prostu się z tym radzić. A więc tu jest ich, to jest jeden z nich, Will, a tutaj jak możecie zobaczyć jest RJ i ich kanał się nazywa shep689, więc jeśli będziecie mieli ochotę, to sobie zasubskrybujcie ich kanał albo chociaż obczajcie, jeśli wam się spodoba, to wtedy oglądajcie. To jest po angielsku, więc nie wszyscy też są w stanie zrozumieć. Ja też nie rozumiem 100%, może jakieś 70% rozumiem, co oni mówią, ale po prostu jak nie zrozumiecie wszystkiego, to oni tak i tak nie mówią takim jakimś angielskim, takim wyższym, tylko normalnym takim angielskim mówią, więc zrozumiecie, nawet jak nie zrozumiecie jakiegoś pojedynczego słowa, to zrozumiecie sens tego, co oni mówią, więc jeżeli naprawdę lubicie daily vlogi albo chociaż YouTube'a, no to chociaż spójrzcie na ten kanał. Dam wam link do ich kanału w opisie, a więc ja lecę dalej oglądać, bo jestem na 5 stycznia 2014 roku.
Więc muszę nadrobić jeszcze ten jeden rok i potem już będę na bieżąco, więc się cieszę i lecę dalej oglądać, a wam naprawdę proponuję zajrzeć na ten kanał. Boli mnie bardzo gardło, więc zrobiłam taki duży kubek herbaty. Mam nadzieję, że coś pomoże. I nadal oglądam YouTube. Nadal ich.
Przepraszam, ale tak mnie gardło bolało i nadal boli. I głowa, że muszę spać na 1,5 godziny, dlatego nic nie nagrywałam. Ale jak możecie usłyszeć, bardzo boli mnie gardło, dlatego chyba pójdę zrobić tą kolejną herbatę w tym dużym kubku. I chyba coś zjeść, się wykąpać znowu w ciepłej wodzie i dalej pójść spać, bo tak mnie gardło boli, że po prostu to jest aż niemożliwe.
Dobranoc pani.
Even if I try, I can't sleep at night.
Dobra już, ej. Tak już się policzyła kurwowo. Co chcesz, Monte? Czy pudding?
Monte.